To coś, co tutaj wystaje i przechodzi do środka, to jest oczkas. Te dwa patyki to są śniody. Oczkas i śniody służą do podtrzymania plastrów. Pszczoły budują od samej góry, w zależności jaki jest silny dół, rój, do samego dołu. Generalnie w dawnych czasach oczywiście bartnicy pozyskiwali miód, ale zdecydowanie cenniejszym produktem był wosk. Miód był produktem ubocznym tak naprawdę. Gdzieś do XIX wieku jeszcze w Puszczy Augustowskiej, w Puszczy Białowieskiej pracowali bartnicy. Na dzień dzisiejszy, z tego co się orientuję, jest jeden lub dwóch starszych panów na Białorusi, którzy jeszcze bartnictwo uprawiają takie w sensu stricte, że no, można powiedzieć, że z tego żyją. Ja jestem przedstawicielem Bractwa Bartnego w Augustowie. Mamy 18 bodajże członków. Ta liczba się zmienia dosyć. Bartnictwem się zajmuję od lat 3 i na terenie Polski mamy około 1500 kłód, z tym, że cały ten 1000 jest na... No to nie był dobry pomysł, ale ktoś to zatwierdził, ktoś to wymyślił. Cały 1000 kłód jest w Kotlinie Kłodzkiej, a że to jest rejon bardzo przepszczelony, normalnie przez pszczelarzy, a więc dzika pszczoła no, zawsze wybierze ul niż kłodę. Więc tak naprawdę to większość tych kłód jest niezamieszkana. Bractwo Bartne działa prężnie właśnie w Augustowie. Mają tam ponad 20 barci i kłód bartnych, bo to jest kłoda bartna. Barcią jest, gdybym w takim dębie, on się już nadaje do tego, wyciął wydział właściwie tą dziuplę w drzewie. I wtedy wystaje tylko ten zatwór, więc jest no, troszeczkę mało widowiskowe. Drzewu to nie szkodzi, rośnie dalej. Oczywiście no, boli jak każdego, ale rośnie dalej. Nie zabijamy tym drzewa. Więc to tak pokrótce. Teraz powiesimy i będziemy mieli nadzieję, że na przyszły rok w okresie pomiędzy majem a lipcem się nam tu pszczoły zasiedlą.
Dlaczego to jest takie ważne? Z jakiego powodu to robicie?
Przywracamy przede wszystkim pszczołę do lasu.
Która jest konieczna, no bo jednak no, zapyla. Zapyla dzikie, dzikie drzewa, no, leśne również, no, które są notabene uprawą, ale też zapylają. Pszczoła pozyskuje pyłek z jesionów, z klonów, z czeremchy, z akacji, właściwie robinii akacjowej, więc to jest istotne, żeby była po prostu w lasach bioróżnorodność. To tak pokrótce. Dobra.
Ile nas? Parę silnych osób do pomocy?
O właśnie.
Miejsce! Cofnąć się!
Jeszcze troszeczkę do góry i będzie super. Dobra, wystarczy.